Myślałem, że małżeństwo uleczy wszystkie moje rany, ale okazało się, że to nieprawda. To bolesne wyznanie samego Justina Biebera na temat jego małżeństwa z Hailey Baldwin. Związku, który niegdyś uchodził za bajkowy finał, wzruszający cały świat. Ale co się stanie, jeśli to małżeństwo zostanie poddane analizie jednego z najwybitniejszych psychologów klinicznych na świecie? Specjalisty, który potrafi przewidzieć rozwód z dokładnością sięgającą 90%. Dr John Gottman, znany jako prorok rozwodów Hollywood, poświęcił ponad 40 lat na badania nad tysiącami par i zidentyfikował 7 sygnałów śmierci, subtelnych, lecz niezwykle trafnych oznak, które niemal nieuchronnie zwiastują rozpad związku. A gdy porównamy te symptomy z publicznymi zachowaniami i momentami Justina Biebera na przestrzeni ostatnich lat, wynik może przyprawić o dreszcze. Od nagłego usunięcia obserwowania Hailey na Instagramie i zrzucenia winy na hakera, poprzez odmowy pocałunków przed tłumem, odwracanie się plecami lub ocieranie ust po pocałunku żony, aż po pozostawianie Hailey z tyłu i odjeżdżanie samochodem, jakby była niewidzialna, te wszystkie zachowania, które mogły wydawać się chwilowymi kaprysami, w rzeczywistości przerażająco pokrywają się z naukowymi modelami nieudanych małżeństw. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. Głębsza analiza zachowań Justina przez pryzmat 7 zasad udanego małżeństwa Gottmana, obejmujących krytykę, pogardę, postawę obronną, ignorowanie emocji i wiele więcej, ujawnia powtarzające się schematy, które nawet najbardziej doświadczeni terapeuci małżeńscy uznaliby za alarmujące. Od publicznego wyśmiewania żony w mediach społecznościowych, przez agresywne reakcje na najdrobniejsze gesty, aż po całkowite wycofanie się emocjonalne, każdy element idealnie wpisuje się w obraz związku skazanego na rozpad. Pozostaje więc pytanie, czy jesteśmy właśnie świadkami powolnego, lecz nieodwracalnego upadku małżeństwa, które cały świat śledzi krok po kroku? Cofnijmy się w czasie do roku 2018, momentu, gdy Justin Bieber i Hailey Baldwin niespodziewanie wrócili do siebie po dwóch burzliwych latach rozłąki. Stało się coś niczym z bajki. Zaledwie kilka tygodni po ponownym zejściu się ogłosili zaręczyny, a 2 miesiące później prosto do ołtarza. Romans, który okrzyknięto bajką na jawie, wzbudził zazdrość nawet w samym Hollywood. Media na całym świecie zgodnie ogłaszały: prawdziwa miłość zwyciężyła. Justin znalazł dziewczynę, która uratowała jego życie. Hailey, anioł, który wyprowadził Justina z ciemności narkotyków i skandali.
Hashtag numer Judgely zalał wszystkie platformy społecznościowe. Para błyskawicznie stała się wzorem idealnej relacji dla pokolenia Z, a miliony fanów z zapałem shipowały ich związek, jakby to była ich własna historia odkupienia. Zbudowano niemal perfekcyjny obraz. Chłopiec znany z burzliwej przeszłości wreszcie odnalazł przystań wśród burz, a piękna dziewczyna była gotowa poświęcić wszystko, by ocalić miłość swojego życia. Jednak już w pierwszym roku małżeństwa pod idealną powierzchnią zaczęły pojawiać się rysy. Justin z trudem powstrzymywał łzy w wywiadzie dla Apple Music. Przeżyłem ogromny KryzysEmocjonalny po ślubie. Myślałem, że małżeństwo uleczy wszystkie moje rany, ale tak się nie stało. Hailey również nie ukrywała swojej desperacji. W podcaście In Good Faith jej głos drżał. Zadzwoniłam do mamy, płakałam jak dziecko i powiedziałam: nie dam już rady. Jeśli to małżeństwo ma tak wyglądać na zawsze, nie wytrzymam. Zamiast miesiąca miodowego, od początku przeszli w tryb przetrwania. A dziś, po 7 latach od ślubu stulecia, mamy wystarczająco dużo sygnałów, zachowań i faktów, by spojrzeć na to małżeństwo obiektywnie, jak na kliniczne studium miłości, oczekiwań i prawdy. Dr Gottman nazywa zachowanie zwane criticism, czyli ostrą, bolesną krytykę, pierwszym z 4 jeźdźców apokalipsy zwiastujących koniec małżeństwa. I Justin Bieber dał nam przerażający przykład tego zjawiska. Kiedy magazyn Vogue ogłosił Hailey twarzą okładki letniego wydania 2022, co było ogromnym kamieniem milowym w jej karierze modelki, pierwszą reakcją Justina nie były gratulacje. Zamiast tego opublikował post na Instagramie, w którym przypomniał, jak kiedyś powiedział Hailey: nigdy nie trafisz na okładkę Vogue'a. Po czym dodał usprawiedliwienie: wiem, to było okrutne, ale wtedy czułem się niedoceniony, więc musiałem się odgryźć. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej, gdy Kendall Jenner pojawiła się na okładce tego samego magazynu, Justin natychmiast zareagował entuzjastycznym postem, nazywając Kendall absolutnie piękną. A wobec własnej żony? Tylko ironiczne. Udowodniłaś mi, że się myliłem. Jakby sukces Hailey był jego osobistą porażką. I to nie był odosobniony przypadek. Justin ma długą kartotekę publicznych upokorzeń wobec żony. Publikował stories wyśmiewające zęby Hailey jako śmieszne. Udostępniał memy żartujące z przylepnej, irytującej żony. Wszystko to na koncie obserwowanym przez miliony fanów. Za każdym razem Hailey musiała znosić te upokorzenia na oczach całego świata.
Contempt, czyli pogarda, lekceważenie, to najpotężniejszy wskaźnik rozwodu we wszystkich badaniach Gottmana. A zachowania Justina Biebera są bolesne aż do granic wyobraźni. W pierwszy dzień matki w życiu Hailey, zaledwie 10 miesięcy po narodzinach ich syna, zamiast czułych słów, Justin opublikował story. Kocham matki, ale dzień matki to porażka. I dalej. Powodzenia dla wszystkich, którzy próbują przetrwać ten dzień. Dzień, który dla każdej mamy jest święty, symbol początku rodzinnej tradycji, uhonorowania macierzyństwa, został przez Justina potraktowany jak coś, czego należy unikać? Do tego dochodzi cała seria nagrań wideo, które stanowią niezaprzeczalny dowód. Justin odrzuca pocałunki Hailey w miejscach publicznych. Gdy już musi pocałować, natychmiast wyciera usta, jakby właśnie się ubrudził. Mowa ciała. Gwałtowne wyrywanie ręki, gdy Hailey ją łapie. Zamykanie drzwi auta, zostawiając żonę za sobą. Chłodne odrzucenie uchwycone przez kamerę. Kochanie, nie mogę. Nie dotykaj mnie teraz. Gdy Hailey opiekowała się dzieckiem w domu, Justin beztrosko pojawiał się na imprezie urodzinowej rapera Sexyy Red w The Players Club. Pocałował Sexyy Red na środku tłumu. I tym razem nie było ani wycierania ust, ani unikania kontaktu. Wręcz przeciwnie, uśmiechał się szeroko, jakby zapomniał, czym jest smutek. Ta różnica boli najbardziej. On wciąż potrafi okazywać czułość, tylko nie wobec własnej żony. Podczas jednego z pozornie niewinnych livestreamów Hailey zażartowała, że Justin jest trochę niechlujny. Typowy komentarz między bliskimi partnerami. Ale jak zareagował Justin? Natychmiast włączył tryb obronny, zmieniając całą sytuację w kłótnię i grę w obwinianie. To absolutnie nieprawda. Spójrz na ten pokój i zastanów się dobrze. Czyje są te rzeczy? Wszystko tu należy do ciebie. Twoje kosmetyki, twoje ciuchy Adidasa, to jest twoje. Tamto też jest twoje. Te ciuchy od Adidasa, które ci przysłali, a ty nawet ich nie schowałaś. To się w głowie nie mieści. Schemat się powtarza. Justin wydaje się niezdolny do przyjęcia jakiejkolwiek krytyki, nawet tej podanej w formie żartu. Zamiast zareagować z dystansem lub rozbawieniem, kontratakuje i obsadza Hailey w roli winnej. To klasyczny przykład zachowania obronnego, kiedy ktoś czuje się zagrożony nawet przez najłagodniejszą uwagę. Wróćmy do afery z okładką Vogue'a. Justin nie tylko otwarcie skrytykował żonę, ale jeszcze próbował usprawiedliwić swoje zachowanie. Czułem się niedoceniony, więc uznałem, że muszę się odgryźć. Uczynił z publicznej krytyki żony logiczną odpowiedź na rzekomy brak szacunku, który istniał tylko w jego głowie. Typowy wzorzec obronny. Nigdy nie bierze odpowiedzialności. Zawsze szuka zewnętrznego powodu dla swoich reakcji.
Kolejny znak ostrzegawczy. Cisza i wycofanie. Czyli jak Justin izoluje Hailey. Według informacji z tzw. blind itemów, które pojawiły się w kwietniu 2025 roku i zostały potwierdzone przez liczne wiarygodne źródła rozrywkowe. Justin robi wszystko, by nie wracać do domu, a jeśli już tam jest, zamyka się w swoim studiu, by być sam. To klasyczny przykład zjawiska stonewalling, fizycznego i emocjonalnego wycofania się z relacji. Cyfrowe stonewalling. Justin odobserwował Hailey na Instagramie, a gdy media plotkarskie to wychwyciły, zrzucił winę na hakera. W odpowiedzi Hailey po cichu usunęła ze swojego bio słowa mama i żona, zostawiając jedynie założycielka plus dyrektor kreatywna Rhode. Syndrom nieobecnego ojca. Wyciekło nagranie, na którym Justin bawi się w klubie ze striptizem, podczas gdy Hailey samotnie opiekuje się dzieckiem w domu, co wzbudziło pytania o jego rolę w rodzinie. Tajemnicze Studio Sessions. Justin udostępnił enigmatyczny fragment piosenki nagranej w domowym studio, w której w wysokim, kpiącym tonie powtarza "You just a little bitty". Fani podejrzewają, że to pasywno-agresywna szpila wymierzona w Hailey, wykorzystanie sztuki jako narzędzia do emocjonalnego wycofania się. Na wydarzeniach publicznych wielokrotnie zauważono, że Justin był zupełnie nieobecny wobec Hailey. Podczas gdy ona próbowała się uśmiechać i nawiązać kontakt, on wyglądał, jakby dryfował w innej rzeczywistości. Puste spojrzenie, zamknięta mowa ciała, całkowity brak obecności duchowej. Zgodnie z analizą ekspertów od mowy ciała, to wyraźna oznaka osoby, która wycofała się emocjonalnie z relacji, choć fizycznie wciąż w niej tkwi. Dr Gottman definiuje zjawisko flooding jako stan, w którym dana osoba staje się tak przeciążona emocjonalnie, że dosłownie zamraża się, paraliżuje lub odcina od rzeczywistości. W przypadku Justina Biebera to zjawisko objawia się w niebezpiecznym schemacie nadużywaniu substancji psychoaktywnych jako mechanizmu ucieczki. Według ekskluzywnego raportu Page Six, Justin pojawił się na jednym z festiwali w stanie bardzo złym i niemal niekontrolowanym. Do tego stopnia, że nawet ludzie z branży, przyzwyczajeni do celebryckich ekscesów, byli zaniepokojeni. Granica została przekroczona, gdy Hailey musiała interweniować, wyciągając 15-letniego brata Justina z miejsca wydarzenia, gdy ten zaczął palić przy nieletnich. To nie tylko rażąco niestosowne, ale też stanowi poważne ryzyko prawne. W sieci krąży nagranie, na którym widać Justina krzyczącego na paparazzich z wnętrza vana wypełnionego dymem. Fani dodają, że wokół unosił się bardzo charakterystyczny zapach.
Co istotne, incydent ten miał miejsce zaledwie kilka miesięcy po narodzinach jego pierworodnego syna, czyli w czasie, który według badań wiąże się z ryzykiem depresji poporodowej u młodych ojców, szczególnie gdy występuje współzależność od substancji. Justin wielokrotnie publicznie zmagał się z problemem uzależnienia. Media nagłaśniały okresy nadużywania narkotyków, po których następowały fazy czystości i odbudowy wizerunku. Fani obserwują ten cykl od lat. Zwykle nasila się po traumach emocjonalnych. Od rozstania z Seleną w 2018 roku, przez napięcia w małżeństwie, aż po presję bycia ojcem. Zespół PR Justina zawsze reaguje błyskawicznie tym samym komunikatem. Jest tylko zmęczony, bo całą noc spędził w studiu nagraniowym. Ale brutalna prawda jest taka. Różnica między zmęczonym Justinem a Justinem pod wpływem na nagraniach wideo jest boleśnie oczywista. Zmęczenie nie powoduje rozszerzenia źrenic, chaotycznych gestów ani utraty zdolności do normalnej rozmowy. Dr Gottman zauważa, że gdy małżeństwo zbliża się do rozpadu, pary często zaczynają przepisywać przeszłość. Zamiast wspominać piękne chwile, patrzą wstecz przez pryzmat żalu i ran. Kiedy się ożeniłem, przeżyłem emocjonalne załamanie, bo myślałem, że małżeństwo w magiczny sposób uleczy wszystkie moje rany. Ale potem zrozumiałem, wcale tak nie jest. Takie publiczne wyznanie to poważny sygnał ostrzegawczy. Pokazuje, że Justin postrzega swoje małżeństwo od samego początku jako źródło cierpienia, a nie szczęścia. W wywiadzie dla JQ Justin przyznał, że przez cały pierwszy rok wspólnego życia czuł się, jakby chodził po skorupkach jajek, opisując ten okres jako naprawdę koszmarny, ponieważ niemal całkowicie brakowało między nimi zaufania. Innymi słowy, miesiąc miodowy nigdy się nie wydarzył. Nie dam już rady. Absolutnie nie, jeśli to małżeństwo ma wyglądać jak piekło. To słowa, które Hailey wypłakała przez telefon do swojej matki w pierwszym roku związku. Z naukowego punktu widzenia badania pokazują, że wejście w małżeństwo tuż po wznowieniu związku, który wcześniej zakończył się niepowodzeniem, bez dania sobie czasu na odbudowanie fundamentów emocjonalnych, to przepis na rozpad z bardzo wysokim prawdopodobieństwem. Termin Negative Sentiment Override, czyli przewaga negatywnego nastawienia, opisuje etap, w którym toksyczne emocje przenikają każdą interakcję i zatruwają nawet te momenty, które w normalnych warunkach powinny być pozytywne. To ostatni szczebel przed całkowitym rozpadem związku.
Justin nazwał swoją żonę, kobietę, która właśnie urodziła mu dziecko, Baddie podczas weekendu z okazji Dnia Matki. W slangu Gen Z baddie może oznaczać seksowną, atrakcyjną dziewczynę, czasem jako komplement. Ale w tym kontekście, w dniu, który powinien być poświęcony matkom, rodzinie i szacunkowi, seksualizowanie kobiety będącej w połogu wydaje się rażąco nie na miejscu, zimne i całkowicie pozbawione empatii. Co gorsza, Justin Bieber dopuścił się całej serii powtarzających się kontrowersyjnych zachowań, takich jak udostępnienie mema „Moja żona jest uciążliwa” na koncie śledzonym przez miliony fanów, komentarz „I love you” pod postem 17-letniej aktorki Ariany Greenblatt na Instagramie. Mimo że sam ma 31 lat, jest mężem i ojcem, brak obecności w ważnych momentach Hailey, ani jednego słowa gratulacji, gdy trafiła na okładkę Vogue'a, za to entuzjastyczne pochwały dla Kendall Jenner. Czynnik Seleny Gomez, gdy była dziewczyna staje się sojuszniczką. Podczas gdy Justin publicznie rani swoją żonę, Selena Gomez, jego była, niegdyś rywalka Hailey w miłosnym trójkącie piekła, niespodziewanie zaczyna okazywać Hailey wsparcie. Przewrotnie i niewiarygodnie do bólu. Konkretne gesty. Selena polubiła posty Hailey promujące kosmetyki Rhode dostępne w Sephora. Opublikowała story o wyraźnym, ale subtelnym przekazie. Jesteś wartościowa, twój głos ma znaczenie, twoje serce ma znaczenie. Wiesz, kim jesteś, a ja ci kibicuję. Wiele portali rozrywkowych uznało to za bezpośredni przekaz skierowany do Hailey. Selena wcześniej publicznie przyznała, że była ofiarą przemocy psychicznej w związku z Justinem. W rozmowie z NPR powiedziała: czułam się, jakbym była ofiarą pewnego rodzaju nadużycia. Tak, to była przemoc emocjonalna. A teraz to właśnie ona staje się osobą, która okazuje empatię i wsparcie aktualnej żonie człowieka, który doprowadził ją niegdyś do traumy. Gdy osoba, która była ofiarą przemocy emocjonalnej, czuje obowiązek stanąć w obronie kolejnej ofiary, to znak, że mamy do czynienia z systematycznym, powtarzającym się schematem przemocy ze strony sprawcy. To ogromna czerwona flaga. Czy zatem jesteśmy świadkami kolejnego cyklu przemocy, który powraca jak bumerang? I tym razem ofiarą jest Hailey, która zdaje się powtarzać ścieżkę bólu, przez którą kiedyś musiała przejść Selena? Przełomowe badania Johna Gottmana, oparte na 40 latach obserwacji klinicznych i analizie tysięcy par w warunkach kontrolowanych, doprowadziły do jednego z najbardziej precyzyjnych modeli przewidywania rozpadu związków. Odkrycie statystyczne.
Jeśli w relacji występuje 5 z 7 określonych sygnałów, prawdopodobieństwo rozwodu przekracza 85%. A jeśli pojawi się wszystkich 7, rozpad związku staje się niemal pewny. Kliniczna lista obecności Justin and Hailey. Krytyka: regularne publikowanie treści publicznie podważających wizerunek żony. Pogarda: fizyczne dystansowanie się, szydercze gesty i ośmieszanie. Postawa obronna: ciągłe obwinianie drugiej strony, unikanie odpowiedzialności. Ignorowanie, wycofanie emocjonalne, zerwanie kontaktu cyfrowego. Zalew emocjonalny. Udokumentowane epizody nadużywania substancji psychoaktywnych. Negatywna pamięć. Wspomnienia pierwszego roku małżeństwa nacechowane pesymizmem. Przewaga negatywnego nastawienia. Każda interakcja skażona destrukcyjnym tonem, naukowy werdykt, bez litości, 7 na 7. Według akademicko zatwierdzonego modelu Gottmana, związek Justina i Hailey spełnia wszystkie kryteria klinicznej i statystycznej diagnozy rozpadu. Szansa na przetrwanie bez natychmiastowej interwencji terapeutycznej praktycznie zerowa. To, czego jesteśmy świadkami, wykracza daleko poza medialne plotki o celebrytach. Ten związek obnaża niebezpieczne zjawiska, które rozprzestrzeniają się w relacjach współczesnego społeczeństwa. Relacje cyfrowe rozwijane w pośpiechu, napędzane przez wiralowy moment zamiast emocjonalnych fundamentów, więzi traumatyczne, mylnie postrzegane jako miłość, która przetrwa wszystko. Monetyzacja prywatnego chaosu jako treści do mediów społecznościowych. Miliony młodych ludzi na całym świecie traktowało ich jako symbol idealnej relacji. Dziś ich upadek, przeanalizowany przez pryzmat nauki, staje się alarmem. Jak kluczowe jest przygotowanie emocjonalne przed podjęciem decyzji o małżeństwie. Jak wcześnie rozpoznawać toksyczne wzorce w relacji. Jak zaakceptować fakt. Social media to scena, nie przestrzeń dla prawdziwej miłości. W cyfrowej erze, gdy związki stają się towarem i paliwem dla algorytmu, rodzi się pytanie, czy nasze pokolenie jeszcze potrafi odróżnić autentyczną więź od uczucia wyreżyserowanego na pokaz? Być może surowa analiza znanych porażek miłosnych stanie się systemem wczesnego ostrzegania, pomagając zwykłym ludziom rozpoznać destrukcyjne schematy w ich własnych relacjach, zanim będzie za późno. Po systematycznym zastosowaniu modelu 7 oznak rozwodu, opracowanego przez psychologa Johna Gottmana do małżeństwa Justina Biebera i Hailey Baldwin, wniosek jest nie do podważenia. To związek, który z niemal stuprocentową pewnością zakończy się rozpadem, zarówno z punktu widzenia statystycznego, jak i klinicznego. Wszystkie 7 oznak jest obecnych, popartych jednoznacznymi i przytłaczającymi dowodami.
Ale za tymi chłodnymi liczbami i suchą analizą naukową wciąż kryje się tragiczna historia dwojga prawdziwych ludzi, globalnej supergwiazdy zmagającej się z ranami pokoleniowymi i uzależnieniem od substancji oraz młodej kobiety, która desperacko próbuje utrzymać coś, co najprawdopodobniej było zrujnowane już od samego początku. Być może jesteśmy świadkami, w czasie rzeczywistym, nie tylko powolnego upadku słynnego małżeństwa, lecz także globalnego sygnału ostrzegawczego o kluczowym znaczeniu autentycznych fundamentów emocjonalnych w związkach XXI wieku. Media społecznościowe mogą prezentować perfekcję, ale nigdy nie zastąpią prawdziwego połączenia dusz. Jak sądzisz, czy nauka jest w stanie trafnie przewidzieć trajektorię ludzkiej miłości? A może istnieją czynniki niematerialne, takie jak nadzieja, dojrzałość, odkupienie, które nie mieszczą się w żadnym klinicznym schemacie, a mimo to potrafią w cudowny sposób ocalić związek pełen czerwonych flag? Podziel się swoją szczerą opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących materiałów o życiu gwiazd. Do zobaczenia i dziękujemy za oglądanie.